Premier Tusk walczy w Brukseli o wyższy budżet Unii Europejskiej w koalicji z piętnastoma, czternastoma innymi krajami. Tymczasem w kraju PiS zawiesza akcję przygotowania w zasadzie do konstruktywnego wotum nieufności dla rządu, a wcześniej jedenastego listopada jego czołowi politycy wyjeżdżają do Krakowa, by nie podgrzewać atmosfery w Warszawie, nie uczestniczyć, nie prowokować starć ulicznych. To bardzo dobry znak, ponieważ walka o budżet unijny na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty nie jest walką o budżet na teraz. Te pieniądze nie wpłyną na konta rządu polskiego czy państwa polskiego, nie zostaną użyte przez rząd Tuska, ale prawdopodobnie przez jego następców, kto wie, być może z PiSu. Więc ta walka, która miała miejsce wcześniej między zwolennikami P O, zwolennikami PiSu, zaczyna nabierać takich bardzo emocjonalnych, negatywnie nacechowanych cech i to było groźne, ale teraz widzimy, że obie strony wykazują odpowiedzialność za państwo polskie. PiS nie chce atakować wtedy, kiedy dobrze wie, że tylko rząd może wynegocjować korzystny dla Polski budżet Unii Europejskiej, a nie opozycja, że tylko Tusk w Brukseli może to załatwić z innymi przywódcami państw, szczególnie z tej piętnastki, a nie opozycja. I teraz jakakolwiek akcja przeciw rządowi, przeciw sposobu, sposobowi negocjowania budżetu w Brukseli byłaby tak naprawdę strzałem w stopę sobie samym, ale przede wszystkim Polsce, Polakom, przyszłym władzom, bo dopiero za kilka lat będziemy korzystać z tych profitów, które będą wynegocjowane teraz. I pozwala to mieć nadzieję, że kiedy naprawdę idzie o rzeczy ważne dla Polski, to i opozycja, i rząd potrafią zachowywać się w sposób odpowiedzialny i zgodny z naszą racją stanu.